Shadow.
Braciszku. Mizmu.
Serek.
Do diaska, przepadli jak kamień w wodę.
Mnie to mówisz? Shadow, jak zaraz nie wyleziesz, to sam idę do warantu. Słyszysz, biała mordo?
Może coś ich zeżarło.
O, ciąto.
Co?
Wielka babciu.
Latał sobie Shadow po niebieskim niebie. A szarak z zazdrości w portkach sobie grzebie. Hej szaraczku, już jestem. Zobacz, z kim przyleciałem.
Shadow, to przecież wiwerny. Oswoiłeś je?
Przypomniałem sobie, jak wujcio Fixeja to robił. Karmił ich dyniami.
Mizmu. Frowajate mizmu.
Mizmu. Ale śliczniaste smocuchy.
Holy sweet, jak babci sweter kocham, to wiwerny z krwi i kości.
Veggie, po co ci te gadziory?
Pomyślałem, że tak najszybciej nadrobimy stracony czas. Lecąc na wiwernach dolecimy do Warantów w 3 dni. A nie w 3 tygodnie. Co wy na to?
Bomba!
Co? Mamy latać? W górze?
No nie wiem, Shadow, czy to bezpieczne?
Nie marudźcie wapniaki. Taka okazja zdarza się raz w życiu. Czy ta może być moja? Nazwę cię Balbina. Dobrze?
To samiec.
Aha, więc niech będzie Balbin.
Obiecałem im, że gdy tylko będziemy w pustynnej krainie, wrócą do domu.
Normalnie bym wolał pozostać na ziemi, ale czas jest na wagę złota. Pokaż nam, jak je ujeżdżać, i opuśćmy wreszcie Lotrię.
Z przyjemnością.
Zara, zara, hola hola. Zapomnieliście o czymś. Mieliśmy pomóc Tulululu. Masz rację, Fafroclu. Szaduś, czy Balbin mógłby mi w tym pomóc? To sprawa honorowa.
Cóż. Myślę, że nie będzie problemu.
Zapchlone wycieruchy. I kto się śmieje ostatni?
Dokąd?
Założę się o 3 szaszłyki, że Fargot pierwszy ich przegoni.
Przecież to gówniarz niedoświadczony. Stawiam 5 na Shadow.
Zobaczysz, kiedyś Fargot będzie wielkim wojownikiem.
Obaj są świetni.
No pewnie. Azrak, masz jeszcze precelki?
Częstuj się, stary.
Agrimnemizmu, mydzie tu ja te tiebia. Zle malpiaty a kiszły na zewszat.
Niet problema. Dbaju tu wocwo co tu lulula.
Dzięki dziewczęta za koraliki, będzie mi brakowało naszych pogaduszek.
Cienie obojna sluła, metera silne z tribalów ceulesa.
Pij dużo mleka, a będziesz tak duży jak ja.
Lublucne mizmu odchodita. Ach mizmu. Maj mizmu.
Och nie, ta mała szamanka wierci mnie wzrokiem.
Nie pożegnałeś się z nią?
Myślałem o tym, ale nie wiem jak. Ona ma takie dziwne myśli, tak biją z Szeolu. Szarak, co ja mam zrobić?
Więcej obcować z kobietami.
A coś innego?
Ech. Te baby i ich humory. Mam pomysł, białasie.
Cześć, Krust Surucha. Moja droga szamanko. Wybacz, jeśli uraziłem cię moją postawą. Jesteś najwspanialszą śmiertelniczką, jaką było dane mi poznać w całej mej boskiej egzystencji. Dlatego nie chciałem, abyś cierpiała, obdarzając mnie uczuciem. Ja i moje sługachy szykujemy się do wielkiej walki przeciwko złu, które chce zniszczyć ten świat. Dlatego nie mogę tutaj pozostać. Zasługujesz na kogoś, kto ciebie samą uzna za boginię. Kogoś, z kim będziesz naprawdę szczęśliwa.
Krustcurusia rozumieju. I ja częściwa, że mizmu widziała. Mizmu, ja ciebie nigdy nie zapomnieju. Maje mizmu lublucne.
Ja ciebie też, Krustcurucha.
Papapu mizmu.
Dzięki, Szaraku. Skąd ty masz taką gadanę?
Trenowałem na żonie.
Wy obaj jesteście po prostu wstrętni. Widziałam całą tę szopkę. Biedna dziewczyna.
Szaraczku, o czym mówi Lorelei?
Ach białachu, nie mam pojęcia. Myślisz, że sobie coś ubzdurała?
Na pewno, ona lubi dziury w całym szukać.
Dobra pajace, rozumiem aluzję.
Skoro tak, pakujcie manatki, moi drodzy, i lecimy.
Chwileczkę, a gdzie Fargot?
Pewnie znaną się żegna.
Hej wapniaki, spadamy stąd.
Co się dzieje?
Nic, nic, tylko Nana trochę się zeźliła. Nie spodobało jej się, że jej siostry, no cóż, też mnie polubiły.
Ty latawcu.
Wskakujcie na wiwerny, żegnajcie tulululu.
Fajgotu.
Serek spadamy.
Zabierają te swoje cycuchy boti w gadankę przy pioku. Gaga też bije to moje fajgotu. Aszła won. Fajgotu, ty najgorsiej diabełu.
Patrzcie, wiszę jedną ręką do góry nogami, potraficie tak?
Jasne, ja potrafię nawet wisieć na uszach.
Fargot, właśnie Balbina, ale już.
Dobra, dobra, kwiatuszku, bo głos sobie zedrzesz.
Ach, latanie jest takie wspaniałe. Te rzeki jak srebrne wstążeczki, albo drzewa, jak brokuły. Shadow, czemu nic nie mówisz? Nie podoba ci się latanie? A może znowu masz doła?
Nie, szaraczku, jest całkowicie w porządku. Wiesz, nie sądziłem, że to wszystko się tak potoczy.
To znaczy co?
Nasza znajomość, ta podróż.
Przecież jesteś władcą cieni, potrafisz przewidzieć wszystko.
Ale nie przewidziałem swojego katarsys.
Czego?
Przestałem bać się tego, co niosą niebieskie piaski.
A co niosą?
Wiedziałem, że cię spotkam. Odkąd śniłeś w więziennej celi.
Nie czuję się zaskoczony.
Powinieneś wiedzieć, że gdy dotarłeś do Normandii, nie chciałem cię ratować. Ale Serakiel postawił na swoim.
Cóż, to trochę przykre, co mówisz.
Hej, wówczas chciałem tylko przetrwać kolejny dzień. Szaraczku. Gdy widzisz, co stanie się w najbliższej przyszłości, i że tak czy inaczej nie masz na nią wpływu. Czasem po prostu odechciewa ci się żyć. Ocaliłem cię w Normandii, i tak wiedziałem, że to zrobię. Wiem, co przyniesie mi los, ale już się nie boję.
Białach, co ty chcesz mi powiedzieć?
Znów zacząłem żyć, a nie tylko egzystować. Dlatego bez względu na to, co się stanie, jestem ci za to dozgonnie wdzięczny. Gwiazdy mówią, że szare wilki niosą śmierć władcom cieni. Również moją.
Co, ty wiesz, kiedy umrzesz?
Przyjdzie czas, gdy moja mroczniejsza strona weźmie górę. Moje dni dobiegają końca, szaraczku.
Nie rozumiem, ale jak, kto to zrobi?
Ty.